Hej siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. A dzisiaj ponownie odcineczek z serii Zagrajmy na Nintendo Switch. A będzie to gierka z ostatnich zakupów, jeśli chodzi o gry na Switcha, Cuphead. I powiem wam tak, za dużo wam nie pokażę w tej grze. Mniej więcej tylko jak ona się prezentuje na konsoli Nintendo Switch O L E D. Ponieważ próbowałem <laughs> grać w tę grę i powiem wam, że ona jest, jak dla mnie, jest no mega trudna. Nie wiem, boję się trochę bardziej agresywnie zagrać, tak odważnie, twardo, bo boję się o analogii i te joycony, które są montowane na szynie, bo naprawdę jest mega wyzwanie, jeśli chodzi o tą grę. Tutaj mamy mm, w formie handhelda jeden gracz, w formie takiej opartej o nóżkę, wiadomo, każdy swój Joy-Con. No to mamy do dwóch graczy i pod T V też do dwóch graczy. Może wtedy byłaby łatwiejsza ta gra, ale tak to jest no, kosmos. Być może gdybym trochę więcej pograł, no to coś bym tam zdziałał, ale <laughs> zniechęciła mnie, powiem wam szczerze. Tak wygląda wnętrze pudełka. Jeśli chodzi o te karty, to było to w odcinku na, unbox-, na unboxingu zakupów. Jeśli ktoś nie widział, podlinkuję do góry, można sobie zerknąć. Dobra, weźmy może już, mm, zobaczmy jak to się prezentuje na konsoli. Wiecie co, tak szybko sprawdzę tylko, czy był jakiś update'cik, bo no nie pamiętam, czy faktycznie coś się pobierało, jeśli chodzi o tą grę. Słuchajcie, już dawno tego tak nie robiłem, że hmm, szukamy. Jak widzicie, mało miejsca, osiem i pół giga mi zostało, ale karta już jest w drodze, karta pamięci. trzysta sześć mega. trzysta sześć mega mamy, jeśli chodzi o zapis na karcie pamięci. Nagrywam GoPro, powiem wam szczerze, wcześniejszy odcinek, który wpadł z gierki chyba Kirby nowego, też było GoPro i wydaje mi się, że jakoś jest taka w miarę, ale opinię możecie sami zostawić.
Fajne to jest. Fajnie milusio to wygląda, ale jeśli później chodzi o grę, no mówię masakra, jeśli... No jak dla mnie. No tu mamy start. W opcjach. No coś tam mamy. Język angielski, francuski, niemiecki, no ale... O, jest polski. Wcześniej tego nie widziałem. No mamy później dźwięk. Grafika, no tu dużo do ustawienia pewnie nie ma. Sterowanie. Jakaś zawartość do pobrania, nie wiem, nie sprawdzałem. Osiągnięcia. No fajnie to wygląda. Tylko Kubuś A, malowana wyspa jeden D L C zero procent. No i tu możemy sobie wybrać postać. Weźmy może tą. No teraz to inna bajka, po polsku można sobie to przeczytać. A ja wcześniej, jak testowałem gierkę, męczyłem się z tym angielskim. Myślałem, że nie ma polskiego języka do wyboru. Bo jeśli chodzi o gry na Switcha, no to jest rzadkością, można powiedzieć, język polski. Zawsze można sobie spauzować filmik i przeczytać, jeśli będzie to widoczne, bo nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu. Fajny taki dźwięk jest, jak kiedyś, nie wiem, takie stare T V w latach dziewięćdziesiątych się szukało kanału, to coś podobnego było. Może na razie dam bliżej, żeby było widać te napisy. Przygotujcie się na niezłą przeprawę, czy coś takiego. No i tu akurat mają rację.
Na niezłą burdę. Tu mamy samouczek, może... Kurczę, wcześniej chyba nie sprawdzałem tego samouczka. Więc może zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No jak ja mam to zrobić? Jakoś tak szybko. O. Czekajcie, strzały. Fajny dźwięk. R. Gdzie tu jest R? Chyba to, nie? Nie mogę trafić. Dobra, tu jest pokazane chyba, o. Dobra. Odbicie i klaps. Skocz w powietrzu, aby zneutralizować różowe obiekty albo ich użyć zdolności. Ta ładuje sup-, super pasek. No. Kurczę, to chyba chodzi, żeby to... Już nie mogę? Jak ja biedę mam teraz tam podskoczyć? Można dwa razy w powietrzu? Nie można. Rany, ja tego samouczka nawet nie przejdę. No, udało się. Wskrześ ducha nieżyjącego towarzysza dobrze wymierzonym odbiciem, tylko w grze dwuosobowej. No dobra. O, o tym nawet nie wiedziałem.
Wiecie, ciężko, opornie mi to idzie, bo tego samouczka to praktycznie pierwszy raz widzę. Dobra, może zobaczmy, jak to się tam prezentuje. No raczej drugiego gameplayu z tej gry nie będzie, bo nie chcę się zbytnio irytować. No i tu mamy mapkę troszkę otwartą. I sobie wędrujemy. Tutaj możemy z kimś zagadać. Tu mamy sklep. Pewnie z czasem będzie można coś kupić. Zobaczmy może, co tutaj jest. Wybór poziomu trudności. Zwykły, prosty. Kurczę, wtedy miałem po angielsku, nawet nie pamiętam, czy miałem takie coś do wyboru. Może ja miałem ten poziom trudny i temu tak masakrycznie mi to szło.
This match will get red hot. You're up.
Oj. No i zginę. O rany, masakra. Spróbuj jeszcze raz.
Good day for a swell battle. You're up.
Mówię, gdybym może dużo więcej pograł, to bym to opanował, bo można się nauczyć mniej więcej tych wszystkich ruchów. No, teraz spojrzałem w kamerkę. Nawet nie muszę tego Y przy... ciągle cisnąć, bo wystarczy go przytrzymać. Kurczę, nie zdążyłem odejść.
Raczej do najmłodszych to ta gra nie jest. Chociaż młodzież czy tam dzieci teraz szybciej ogarniają niż my starsi, bo ja już do tych młodych nie należę. Nowy rekord, no bo praktycznie pierwszy raz to przeszedłem. Pamiętajcie, tylko w trybie zwykłym można zdobyć cyrograf dłużnika, no już was tu nie ma. Dobra, spoko. Ale tutaj jeszcze coś mamy. Psoty w puszczy. No dobra, zobaczmy sobie może co to jest. Za dużo się tu dzieje. Już mi zostało ostatnie życie? Tak. Spróbuj ponownie. No coś wydaje mi się, że często będę miał to na widoku. Masakra, może ja nie będę się tam zatrzymywał i z nimi wszystkimi walczył. No już mi nie wyszło. Masakra. I to jest ten poziom łatwy? Czy tu raczej chyba nie było wyboru poziomu? A nie, to było na początku chyba, nie? No nic, zobaczmy sobie coś innego, bo tu ewidentnie mi nie idzie. Ja potrenuję, może wtedy będzie lepiej. Nic tu nie mogę zdziałać. Myślałem, że tu też jest jakaś plansza. O, tu mamy wybór poziomu trudności. To takie wybrane chyba y, etapy, można sobie wybrać poziom.
A brawl is surely brewing. It's on.
Masakra. Za wcześnie. Jeszcze raz.
Good day for a swell battle.
No mówię, w dwie osoby może byłoby znacznie łatwiej. No gra jest wymagająca. Powiem wam, nie spodziewałem się, że aż tak. Więc chyba zbyt często nie będzie ogrywana przeze mnie. O rany, teraz mi... Teraz dopiero się zacznie. Wiecie co, ja tego nie opanuję. A jeszcze ile brakuje do końca, masakra. No nie wiem, spróbuję zagrać w tą grę w dwie osoby i wtedy ją przetestować, bo jak na razie to, to raczej mnie ta gra nie cieszy. Fajnie to wygląda. Nie trzeba celować. <clears throat> Cztery monety, tu coś mamy. Za trzy monety. Dodatkowy punkt zdrowia, dodatkowy punkt zdrowia, lekkie zmniejszenie siły ataku. Trochę lipa. Śrutówka. Tu mamy bomba dymna.
Zawrotówka. No coś tam mamy w tym sklepiku. Zawsze można troszkę wzmocnić naszą postać. No ale poziom jak dla mnie trudny. Może na większej konsoli wtedy bym był bardziej taki odważny, tu manewrował, a tu no wierzcie mi, że trochę boję się o te analogii, więc no jest jak jest. Chciałem wam pokazać mniej więcej, jak prezentuje się gierka. No jak widzicie, mi nie idzie, ale mniej więcej można zobaczyć właśnie na jakiej, oj sorki, na jakiej zasadzie ona polega. No i możecie sami spróbować, może wydacie radę, bo ja takim, nie wiem, no nie jestem aż takim gamerem. Gram teraz, no gram teraz dużo na pececie, bo jak wiecie, ulepszyłem swój sprzęt właśnie pecetowy. No i tam teraz aktualnie przesiaduję na konsolkach. No gram teraz rzadko. Chyba że jakoś tak wyjątkowo właśnie teraz będę spróbował zagrać w dwie osoby w tą grę. Jeśli ktoś z rodziny do mnie wpadnie. No i wtedy może, może kiedyś będzie odcinek o w dwie osoby. Ale to się zobaczy, bo naprawdę poziom według mnie jest wysoki. To co, to by było wszystko w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.